Top 5 filmów motorsportowych według profesjonalnego zawodnika i krytyka filmowego w jednym. Zapinamy pasy i lecimy. Senny nie ma nawet na podium. Piąte miejsce Gokarty. Pozytywne zaskoczenie. Spodziewałem się głupkowatego, familijnego kina, ale okazało się to ciekawszym filmem niż na przykład Gran Turismo. Film w przeciwieństwie do innych pozycji na liście pokazuje bardziej amatorskie podejście do motorsportu. Fajny dla dzieciaków, ale nie tylko. Miejsce czwarte Grand Prix z 66 roku. Klasyka kina, pokazuje atmosferę wyścigów z lat 60. Bezpieczeństwo nie było na pierwszym miejscu. Sceny nie zostały przyspieszone w postprodukcji. Ujęcia z kokpitów zaczęły być szeroko stosowane w telewizji jakieś 30 lat później. Miejsce trzecie, czyli Ford vs Ferrari. Duża hollywoodzka produkcja, która spodoba się zarówno casualom, jak i fanom mocnego ścigania. Dobrze napisana, świetnie zagrana. Jeżeli wolisz amerykańskie Mustangi od włoskich kucyków, no to pozycja obowiązkowa. Miejsce drugie, Rush. Po pojedynku Ford vs Ferrari, tutaj mamy pojedynek Lauda vs Hunt. Jeśli chodzi o oddanie atmosfery wyścigów, tu jest nawet jeszcze lepiej. Dźwięk, aktorzy, montaż, tu zagrało wszystko. A poza samymi wyścigami, to po prostu świetny film. A teraz numer 1, czyli film, który pokazał mi, czym jest prawdziwy motorsport. Auta Disneya. Inspirująca historia, realistyczne sceny wyścigów i bohater, z którym każdy z nas może się utożsamiać. Czy Zygzak McQueen jest najlepszy w historii? Nie wiem. A czy mam piżamę z Zygzakiem McQueenem? Nie powiem. A wy macie swoje typy? Dajcie znać w komentarzach, tylko proszę was, nie piszcie Gran Turismo.